Teresa Siniak Żywiecka. Ścieżki marzeń. Marzenia, bojąc się usnąć, przeoczyć życia, nocą chadzają, czekając na gwiazdkę, wiedząc, że kiedyś spadnie, spełni choć jedno z nich, na pewno. A i pragnienia tłoczą się na mlecznej drodze, bo księżyc swe światło przygasił, a w trwodze błądzić nie chcą. Kiedy ciemności pokornie cicho czekają na przychylnych, czas rządzenia losu, gdy jednym gestem sprawi, że w pełni księżyca w gwieździstą noc spadnie gwiazdek sporo z akceptacją nieba, a wszechświat sprawi, by głodne pragnienia nakarmić, nasączyć miłością wybranych, gotowych na nią.